Cześć, przedstawimy sobie teraz naszą liczbę zespoloną w postaci trygonometrycznej i wykładniczej. I co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy do tego moduł z, jak widzicie na górze tutaj w naszych wzorach, oraz kąt φ. To zacznijmy od policzenia modułu z. Mamy moduł Z jeden akurat w naszym przypadku. A to będzie a kwadrat dodać b kwadrat pod pierwiastkiem, czyli tutaj mamy dwa dodać dwa pod pierwiastkiem, czyli to będzie pierwiastek z czterech, czyli dwa, czyli moduł Z jeden jest równy dwa. Teraz mamy do policzenia φ. I jak to robimy? Zaczynamy od policzenia cosinus φ i sinus φ z tych wzorów po prawej stronie w górnym rogu, czyli liczymy cosinus φ to będzie a, czyli w naszym przypadku pierwiastek z dwóch, dzielone przez moduł z. I jeszcze sinus φ to będzie b, czyli minus pierwiastek z dwóch, dzielone przez dwa. I teraz sprawdzimy, dla jakiego φ to będzie prawdziwe. Czyli mamy tak, zaznaczmy sobie na naszych osiach cosinus φ i mamy tutaj pierwiastek z dwóch przez dwa i pierwiastek z dwóch przez dwa to jest mniej więcej w tych dwóch punktach, tu i tu. I teraz sinus φ minus pierwiastek z dwóch przez dwa będzie mniej więcej tu i tu. Czyli patrzymy teraz sobie na oba wykresy, czyli możemy łatwo powiedzieć, że nasz sinus φ i cosinus φ, o, troszeczkę krzywo mi się poprowadziła ta prosta, no to będą się pokrywały tutaj, prawda? Czyli nasze φ będzie się równało trzy drugie pi plus pi czwartych. Czyli piszemy sobie φ równa się trzy drugie pi plus pi czwartych. A dlaczego pi czwartych? Dla pi czwartych mamy pierwiastek z dwóch przez dwa, prawda? Dla, yy, i dla sinusa, i dla kosinusa. I to jest po prostu cyklicznie się powtarza. No i teraz sobie to wrzućmy na jeden ułamek, dodajmy, czyli mamy tutaj sześć czwartych pi plus jedna czwarta, czyli mamy siedem czwartych pi. No to teraz możemy sobie to przedstawić, tę naszą liczbę w postaci wykładniczej i trygonometrycznej. Zaczynamy od trygonometrycznej. Moduł z to czyli dwa, teraz cosinus φ, czyli cosinus siedem czwartych pi, dodać i sinus siedem czwartych pi i zamykamy nawias. To jest trygonometryczna, prawda? Trygonometryczna. A teraz wykładnicza to będzie moduł z, czyli dwa razy e i siedem pi czwartych. I to jest wykładnicza. I to koniec.